Mamy dzisiaj Sylwester, więc będziemy się szykować na imprezę. Jedziemy do naszej przyjaciółki, do Gdańska, w sumie jak co roku. I na razie jestem jeszcze w ogóle nie wyszykowana, nawet nie myłam włosów, bo chciałam Wam pokazać, jaki prezent dostałam na święta. I ogólnie tak, jednym z moich życzeń na święta był ten zestaw z Olaplexu, z Sephory, taki wygładzający. Ale zaszła pomyłka i dostałam inny zestaw, który, w którym jest szampon, odżywka, a do tego jeszcze taki Olaplex numer trzy Hair Perfector. To się nakłada jakby przed szamponem, żeby wzmocnić włosy, coś takiego. No i jakby fajnie, ale chciałam ten wygładzający jednak, co nie? Nawet pojechałam do Sephory, żeby go wymienić, tylko że już nie było żadnych zestawów z Olaplexu, nawet jak sprawdzałam na stronie, nic nie było. Więc stwierdziłam, no dobra, no to zostanę przy tym. Przetestuję sobie szampon, odżywkę, okej. Ale słuchajcie, Zuza jakimś cudem znalazła na Sephorze, że jednak jest dostępny ten wygładzający zestaw i mi po niego pojechała. Ten mam jeszcze w pudełku, nieodpakowany. Dobra, i teraz pójdę umyć włosy. Użyję sobie tego wszystkiego, a z wyjątkiem tego Hair Perfectora, bo już go używałam w tygodniu, więc teraz yy, nie potrzebuję tego, bo to jest do używania raz w tygodniu. I jak już wysuszę włosy, to mam taki patent, że je zakręcę na lokówce. To widziałam, jak ludzie to robią z Dysonem, ale no niestety nie mam Dysona, więc zakręcę je na lokówce i potem te loki będę sobie tak zakręcać na wałki i te wałki sobie będę trzymać na głowie przez kilka godzin. I słuchajcie, no ja mam te wałki takie, wiecie, nie wiem jak one się nazywają, ale takie, takie, które jakby się przyczepiają do włosów. Ja właśnie tego nie lubię, bo nie wiem, no może po prostu nie umiem sobie ich założyć, ale wszystkie włosy mi się ciągną, potem jak to zdejmuję, to też włosy mi się, pełno włosów mi się wyrywa. Więc ja sobie pozakładam na te wałki takie pocięte części o, z, z rajstop i uważam, że to będzie lepsze, no bo teraz jakby tutaj się mi nie będą te włosy tak wplątywać i to nie będzie takie bolesne zdejmowanie tych wałków. No a jakby efekt będzie taki sam, bo to w niczym no, innym nie przeszkadza, tak?
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue.
Ooh, innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of
Włosy wysuszone. Wyglądają bardzo ładnie, już Wam pokazuję. A teraz będziemy przechodzić do zawijania tych loków i nienawidzę tego robić, ale chcę mieć fajny efekt. Dobra, najpierw muszę sobie podzielić włosy. Potem muszę je zakręcić na lokówkę i będziemy wtedy robić y, loki na te wałki.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated.
Wałki są na głowie, chociaż ja nie wyobrażam sobie zrobić tego, zawinąć sobie tych włosów sama. Mi pomagała Zuza. Nie wiem, jak te dziewczyny na tych TikTokach wszystkich robią to same, bo nie da się tak. Yy, dobra, położyłam sobie płatki pod oczy, te z Isany, chyba wiecie już, że są moje ulubione. I zabieram się najpierw za skincare, potem za makijaż. Ostatnio y, ten krem wyciszający, prebiotyczny z Basic Laba bardzo mi pomaga właśnie przy zaczerwienieniach, bardzo go ostatnio lubię. Tylko niestety z nim trzeba uważać, bo trochę się pod y, makijażem roluje. Ale ja... Ten szum, który słyszycie, to jest po prostu odkurzacz, który sobie jeździ w przedpokoju. Ogólnie oglądałam ostatnio Saltburn i może kojarzycie ten film z TikToka, bo przynajmniej ja miałam bardzo dużo TikToków o tym filmie. Zanim go obejrzałam, to zrobiłam sobie bardzo dużo spoilerów, bo widziałam jakieś opinie, że to jest taki trochę horror, że dużo osób jak go obejrzało, to po prostu jest straumatyzowanych, a ja nie chciałam zostać straumatyzowana, tak jak to było, kiedy obejrzałam Midsommar, więc zrobiłam sobie bardzo dużo spoilerów, zrobiłam research, jakie tam są sceny, co tam się dzieje. Um, obejrzałam ten film, bardzo chciałam obejrzeć ten film właśnie, bo po zwiastunie wydawał mi się bardzo ciekawy i interesujący, więc go obejrzałam i mogę wam powiedzieć, że nie jest to, w mojej opinii przynajmniej, nie jest to horror, nie jest on straszny w żadnym, pod żadnym względem. Rzeczywiście jest dziwny, jest dużo takich dziwnych scen, ale jest też śmieszny, tak jak na Wikipedii chyba to jest napisane, że to jest y, czarna komedia, komedia dramat, to rzeczywiście bym powiedziała, że tak, to się zgadza, ale tak podsumowując, to podobał mi się ten film. Jacob Elordi też w nim wygląda bardzo dobrze. Ogólnie cały film jest tak nakręcony, że przyjemnie się go ogląda. No i też muzyka jest świetnie dobrana, naprawdę. W ogóle na święta dostałam też taki jeden prezent od mamy, który właśnie zaraz ze sobą e, spakuję. Mm, I to jest piżamka. Już Wam pokazuję. Góra to jest taka koszulka biała, kremowa, na długi rękaw. E, cała bawełniana. Ona jest z Oysho.
A spodnie są z Intimissimi, z taką nieciasną gumką, właśnie takich szukałam. I one są w takim ładnym kolorze, taki brudny róż i z takimi białymi przeszyciami, paseczkami. I jeszcze się w sumie zastanawiam, co mam ubrać, bo w sumie myślałam o tej czarnej sukien- o czarnej sukience długiej, na długi rękaw z Noszesztuke, tylko że wydaje mi się, że już ją miałam rok temu na Sylwestra, ale szczerze mówiąc nie mam żadnego innego pomysłu, bo mogłam jeszcze, mogłam ubrać tą białą sweterkową sukienkę z Noszesztuke, tylko że ją miałam na Wigilię. Ona mi tak na Sylwestra nie pasuje. No nie wiem, nie mam żadnego innego pomysłu, więc chyba zostaniemy przy tej czarnej, yy, długiej sukience. Chciałam sobie zrobić hennę wczoraj albo dzisiaj rano, znaczy chciałam. Ja mam taki plan, żeby zrobić hennę, ale mi się nie chciało właśnie. Więc musimy pracować nad tym, co mamy. Kupiłam sobie też wczoraj nowe majtki, bo kiedyś widziałam na TikToku, że na Sylwestra powinno się e, ubrać jakieś nowe majtki, żeby mieć szczęście w kolejnym roku. Więc kupiłam jakieś na promocji w Tezenisie. I mam nadzieję, że przyniosą mi szczęście. Dobra, i to już wygląda dobrze, bo nie jest tego bronzera tak dużo, ale nie jestem też taka blada. Wygląda bardzo fajnie. Więc przechodzimy sobie do różu mojego ulubionego. Zakręcam sobie rzęsy, maluję je tuszem i to będzie wszystko z makijażu. Mam taką suchą szczoteczkę do przeczesywania brwi, brwi, rzęs. I lecimy z tuszem brązowym, więc też będzie tak, wiecie, delikatnie podkreślone. Więc chyba jeżeli chodzi o makijaż, to jest wszystko. Aha, jeszcze będę malowała usta, ale na razie tego nie robię, no bo jeszcze będę jadła. Dobra, efekt mamy taki. Przycisz. Efekt mamy taki, już zdjęłam te wałki i włosy są takie właśnie uniesione, fajne. Tylko te końce tak się nie zakręciły, jakbym chciała. Może teraz jeszcze podczas drogi sobie je jakoś tak upnę, żeby się to zakręcenie utrzymało lepiej.
No. Em, teraz moje włosy wyglądają tak średnio, bo sobie je zawinęłam na skarpetki, tak delikatnie, żeby troszkę może w czasie podróży, no będziemy jechać półtorej, dwie godziny, więc zdążą mi się te włosy jakoś tam zakręcić. Przebrałam się już w sukienkę z Noszesztuke. Mm, pomalowałam usta błyszczykiem właśnie i konturówką. I wydaje mi się, że już nawet jestem całkowicie spakowana, więc zaraz wyjeżdżamy. Zazwyczaj zakładam pod tą sukienkę taką modelującą bieliznę. Teraz jej nie mam, no i nie wiem, jakoś tak mi to dziwnie wygląda.
Dobrze wygląda.
Ja mówisz, dobrze wygląda. No nie wiem sama.
Do wyjścia.
Mamy już czwartego stycznia, czyli jest cztery dni po imprezie. Ja, y, jestem pomalowana, bo dzisiaj wychodzę najpierw do lekarza. Jestem w ogóle w tej piżamce, którą Wam pokazywałam. Zapomniałam w ogóle, żeby cokolwiek nagrać, nawet nie nagrałam fajerwerków. W każdym razie dzisiaj idę do endokrynologa, żeby zrobić sobie jakieś tam badanka, zajrzeć na te hormony, a później przejdę się chyba, y, chyba z Zuzą, dzisiaj przejdziemy do pijalni czekolady Wedla, bo wczoraj byliśmy w kinie na Łące i mam taką ochotę, żeby się napić właśnie gorącej czekolady w jakimś takim miejscu, że muszę pójść.